Opóźniony pociąg Music Regio Słoneczny Słonecznik Przewozów Regionalnych ze stacji Katowice do stacji Kostrzyn wjechał na tor 11 przy peronie czwartym. Opóźniony pociąg Music Regio Słoneczny Słonecznik do stacji Kostrzyn przez stację Kędzierzyn-Koźle, Opole, Wrocław, Zieloną Górę, Rzepin odjedzie z toru 11 przy peronie czwartym. Podczas odjazdu pociągu prosimy zachować ostrożność, nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy przyjemnej podróży. Wjechał 15 później. Dobrze. Megafon Gliwice. Do Bolesławca, Bolesławiec. Już. Do kasy. Ale Intercity? Intercity, dobra. O, to.